A, co jest grane? Co jest grane?
Co się dzieje?
Mój dom się pali.
Co tam robi Herobrine?
Tu jest Herobrine.
Co tam robi Herobrine? Au, nie bij! Dom się jara. Kurczę, gaście ten dom, co wy w ogóle robicie?
Dom się...
Nie bijcie mnie,
Jezu, co tu się dzieje?
Pali się.
nie bijcie mnie, dom trzeba gasić.
To był jakiś Herobrine.
Co tu robił Herobrine? Co się dzieje? Co się dzieje?
Matko święta, mój dom.
Dobrze, czemu to też się pali? Dobra, gaście to szybko, gaście to, zanim się zapali cały dom.
O!
Cała wioska się zaraz zapali.
Bo pan jest.
Kurczę, czekajcie, gaście, gaście, gaście to, gaście, dobrze, czekajcie, stop, stop, nie zbliżajcie się do tego domu, on już cały płonie. Ten dom już cały płonie, stop, nie zbliżajcie się tutaj. Jesteś bezpieczny, nic się nie stało?
Ta, i gdzie ja mam teraz mieszkać?
Jeju, co się stało w ogóle? Ale co to było? Co tutaj robił Herobrine?
Nie wiem, budzę się, jak nagle pali się dom.
Myślałem, że Herobrine to była tylko taka opowieść, ja nie wiedziałem, że to jest naprawdę. Cały dom się spalił prawie, ledwo co go ugasiliśmy, do tego jeszcze, jeju, prawie pół wioski się spaliło, dobrze, że tamten dom przynajmniej został nietknięte.
No ale jak to?
No, jak to mógł to?
Nie mam teraz domu, prawie mnie zabił, o mało co wasze domy się nie spaliły.
Jak przecież mógł Herobrine tu być?
No ale Herobrine, no widzisz, że to jest prawdziwe.
No ale kłamstwo jakieś.
No jakie kłamstwo, no przecież widzieliśmy
To pewnie Halloween
Słuchaj, człowieku, jakie kłamstwo, dom się spalił.
To był Herobrine, to był prawdziwy Herobrine, no.
To pewnie Halloween był przez pan.
Twój dom też się prawie spalił.
Jakie Halloween? To nie było Halloween, naprawdę prawie się dom spalił, ja go widziałem, on miał faktycznie, nie bij jej, on miał faktycznie białe oczy normalnie, on miał białe oczy, to był Steve z białymi oczami.
Człowieku, on mnie prawie zabił.
A tylko...
On prawie, zobaczcie, co on zrobił z naszą wioską, no i ty twierdzisz, że to nie jest Herobrine? Dobra, nie, musimy coś z nim zrobić, dobra, musimy zrobić coś z tym Herobrine'em.
Tak.
Tak, tylko teraz tak, co myśmy musimy, ale co?
O, ale proszę pana, ja mam pomysł, tą panią trzeba na przynętę dać.
Co? Tą panią na przynętę?
Nie, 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 nie. Nie ma opcji.
Tak.
O mało co nie zostałam zabita w moim domu, a teraz drugi raz, na pewno.
Ale czekajcie,
Przepraszam bardzo, ale musimy jakoś to zażegnać.
stop, faktycznie, stop.
A może pan na przynętę, co?
Ale proszę pani, nie, stop, stop, stop. Faktycznie prawdą jest, że Herobrine widocznie polował na panią, skoro zaatakował pani dom.
No właśnie, na dziewczyny polował.
A co jeśli chciał na początku ten dom, bo zauważył go pierwszego, a potem ten, a potem ten i spalić nas wszystkich i zabić?
Ale przyjmijmy, ale załóżmy to, że chciał na początku zabić w takim razie panią. W sumie to nie jest zły pomysł, żeby...
Pan coś sugeruje?
W sumie możemy zrobić tak, ten Herobrine uciekł gdzieś w tamtą stronę, to oznacza, że gdzieś musi być w tamtej, tam, o, gdzieś tam musi być w tamtym kierunku.
Nie, nie ma opcji, ja już stąd się nie ruszam.
No jak nie? Nie, proszę pani, ale to jest nasza jedyna szansa. Jeżeli my go nie złapiemy, to on będzie tak robił może to nawet codziennie, co wieczór. A my nas nie stać na to, żeby tracić cały dom. On nas prawie zabił, my możemy zginąć przez niego.
Właśnie.
Jak w ogóle tu się pojawił Herobrine? Co się właśnie stało?
Proszę brać tę sprawę, proszę panią, na poważnie, a nie.
Ale ja myślałem, że to był Bóg w grze, a to faktycznie był Herobrine, bo nie ma nikogo innego niż my przecież na tym serwerze, no to coś musi tutaj być.
Nie no ludzie, to jest jakiś sen, weź ktoś mnie uszczypnij.
Nie, dobra, zrobimy w takim razie tak. Tutaj masz dobry pomysł. Faktycznie on szukał pani. Więc zrobimy,
Nie, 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 nie zgadzam się.
więc zrobimy tak. Zastawimy przynętę na niego. Zastawimy przynętę i pułapkę. Przynętą będzie pani, a pułapkę zrobimy troszeczkę inną. Ale żeby nie było, w tym czasie my tutaj z tym panem pójdziemy do lasu sami i go poszukamy porządnie. Spróbujemy go wreszcie znaleźć i go...
Czyli wy mnie zostawicie samą na przynętę i może mi coś zrobić, jak nie uda się pułapka.
Chodzi o to... Tak, ale my musimy go złapać wreszcie, przecież to jest Herobrine, no coś takiego, no nie możemy...
Tak, proszę panią. Trzeba go złapać.
Nie możemy pozwolić mu na to, żeby zniszczył całe nasze miasto i nas jeszcze zabił. Przecież nie możemy mu na to pozwolić.
A czy pan coś wie o takich misjach?
O pewnie, że tak, no.
Jakie niebezpieczeństwo jest?
Ale przecież my jesteśmy farmerami, to możemy wziąć motykę i jak weźmiemy motyki, to przecież możemy go wtedy spróbować jakoś złapać w ogóle, jakoś go
Pfu!
Proszę panią, ja byłem na wojnie w
zakneblować.
Proszę pana, Herobrine jest niezniszczalny.
Iraku. Ja wiem, o co chodzi.
A ja byłem, on był w Wietnamie, a ja byłem w Iraku, no to my jesteśmy doświadczeni.
No właśnie.
Więc zrobimy, proszę pani, zrobimy tak. On może polować na panią, więc w takim razie zrobimy tak, że zostawimy pułapkę i pani będzie stała, wiemy jaką pułapkę zrobimy. Dobrze, więc bierzmy się do roboty. A więc dobra, mamy już wreszcie pułapkę, więc pułapka polega na tym, że tutaj...
No, mamy.
Uważaj, uważaj, niech pani się nie zbliża. Więc tak, pani będzie naszą przynętą tutaj na niego. Jeżeli on stanie na którąś z tych półpłytek, czyli będzie szedł po panią, to wtedy cała ta ziemia się zapadnie, cały ten piach się zapadnie.
No tak.
Nie wiem, czy to jest takie bezpieczne. A co jak nie będzie taki głupi, zobaczy, że coś tu nie gra i od tyłu zaskoczy albo z tej strony, albo z tej strony?
Dobra, więc w takim razie miejmy nadzieję, że w ogóle to zadziała. Miejmy nadzieję, że jednak on się złapie w tą pułapkę. Na pierwszy rzut oka to nie wygląda jak pułapka, więc musi pani tylko być tutaj do samego końca. Jeżeli dopóki my go nie złapiemy, niech pani tutaj cały czas będzie, bo on może przyjść po panią, a to jest jedyny sposób, żeby pani była bezpieczna i żeby on pani nic nie zrobił. I wtedy tylko i wyłącznie go złapiemy, jeżeli on stanie na którąś z tych półpłytek. Wtedy ten piach się tutaj zapadnie i on też się zapadnie.
Nie podoba mi się ten pomysł kompletnie.
No ale proszę pani, to chyba jest lepsze niż to, żeby on tutaj codziennie grasował, tak?
Tak! Dobrze, lepsza, ale narażacie kobietę na życie, tak?
Ale...
To jak tutaj jest szyba. O, może stąd zaskoczyć mnie.
Nie, dobra, już niech tak nie wejdzie przez tą szybę, dobrze, w takim razie zróbmy tak.
No, ale on nie wejdzie, pani wejść przecież tam.
My bierzemy w takim razie kosy, proszę pani.
Ja się tu chowam, do widzenia.
Więc my weźmiemy teraz kosy i idźmy w takim razie z kosami go wreszcie znaleźć w lesie.
No tak.
Pójdziemy go poszukać w lesie, bo może on się kryje w tym lesie, bo musimy wreszcie go jakoś znaleźć, tak? Jeżeli on nie przyjdzie do pani, to pewnie będzie w lesie, więc chodź tutaj.
Ale on jest niezniszczalny, kosą nic nie zrobicie mu.
Pa, pa.
Jak nie zrobimy, ale przynajmniej go jakoś spróbujemy złapać, zakneblować, cokolwiek, więc chodźmy tutaj, poszukamy tego. Chodź, chodź tutaj, poszukamy go, więc rozejrzyjmy się może tutaj. O, tu jest, tutaj może coś będzie, więc czekajcie, on szedł tak, on szedł jakby tu, ja patrzyłem, pamiętam, że on gdzieś w tą stronę szedł, tak?
Dobra.
Gdyby tutaj jakoś go poszukać, rozejrzyjmy się tutaj po całej tej okolicy, rozświetlmy przede wszystkim teren, zobaczmy tutaj.
Tak. O tu.
Tu, co jest tutaj? Czekaj, czekaj, jaka dziura, przecież to jest niemożliwe, to nic nie było.
Tu jest dziura. Nie wiem.
Co tu jest?
Hm.
Poczekaj, stop, poczekaj, to może być pułapka, nie wchodź tam, nie, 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 nie wchodź tam, nie, stop, stop, chodź tutaj, chodź tutaj.
Dobra.
Musimy na początku zobaczyć cały teren dookoła. Tam może być coś, on może na nas też zostawić pułapkę tam, pamiętaj o tym. Rozświetlmy ten teren i zobaczmy, czy coś daleko tutaj nigdzie nie ma.
Tam on taki mądry nie jest.
No jak, on jest, to jest herobrine, przecież to jest mądry, nawet brain to jest po angielsku mądrość, więc, znaczy to jest mózg po angielsku, więc on może być faktycznie mądry. Ale dobra, chyba nic tutaj nie ma, więc chodźmy może w takim razie do tego tutaj, chodźmy do tego tunelu. I zobaczmy w ogóle, co tam było, bo to wygląda jak jakiś tunel w ogóle.
Mm.
Tylko ostrożnie, idź powoli, idź za mną, idź za mną, stop, stop.
Idę, idę.
Poczekaj, ale za mną idź, za mną idź, poczekaj, stop.
Ale ja wiem.
Ale nie widzisz, że tu pisze tunel zagłady? Stop! Nie wchodź tam! Cofnij.
No.
Tunel zagłady! Tunel zagłady.
E tam.
No jak tam? Uważaj, stop, poczekaj, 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 poczekaj.
No.
Cofnij się, cofnij się, ja pójdę pierwszy, ja pójdę pierwszy, nie! Pójdę pierwszy.
Mhm.
Stop, poczekaj. Ojej, co to? Dlaczego się tyle pali? Tam co? Ej, zobacz, stop, stop, stop!
Dobra, to on nic nie robi.
Tam na końcu jakieś tabliczki, zobacz, tam w ogóle może być coś na tych tabliczkach.
A tam nie wiem.
No uważaj!
Ło!
Prawie byś się zabił, czekaj, stop.
O Boże.
Stop, tutaj te półpłytki coś robią? Nie, a te? Te chyba, o, tu jest lawa, to jest pułapka na nas przygotowana specjalnie, on tutaj nas przygotował, dobra, ale uważaj.
Zobacz, jaki ja jestem mądry. Hop.
Ale poczekaj, poczekaj, niech to na razie się, w takim razie już tutaj odrobi, dobra. Stop, poczekaj, poczekaj, ostrożnie, tylko żebyśmy się nie spalili tutaj, bo tutaj przy pole tutaj to będzie nasza trumna ten tunel. Dobra, dobra.
O fu.
Jak to przejść? Co możemy tutaj zrobić?
No normalnie.
Przez pajęczyny? No dobra, w sumie, ale ostrożnie, bo to jest ten ogień. Ojeju, ale jak my tu będziemy w ogóle wracać? Czekaj, dobra, tutaj jest... O nie, tu jest lawa, dobra, czekaj. Czy ćwiczyłeś kiedyś w ogóle parkour?
Tak, kiedyś w życiu.
Ale ja nie ćwiczyłem nigdy parkoura, a tam są jakieś tabliczki. I coś tam pisze, to może być jakaś wiadomość dla nas, ale nie wiem w każdym razie, dobra. Musimy jakoś przeskoczyć, tylko to jest ile? To jest raz, dwa, trzy kratki aż i tu jest lawa. Nie wiem, tutaj rozświetlę sobie w razie czego, dobra. Musimy wykonać skok wiary w takim razie. Dobra, spróbuję w takim razie tak zrobić. O, hop, hop, dobra, mam. Chodź tutaj, chodź, ostrożnie, tylko uważaj, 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 dobra. Tu jest jeszcze jakiś ogień, czekaj, uwaga, uwaga, uwaga. Tylko żeby, teraz tylko żeby nie wpaść. To au! Palę się, palę się, palę się. Au, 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 au.
Co tam jest napisane?
Co tam jest napisane? Czekaj, muszę tylko przygasić, dobra. Ej, o co chodzi? O co tu chodzi? Czemu tu jest ha, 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 ha. Pozdrawiam Herobrine. O co tu chodzi? Przecież to jest ślepa uliczka, on jest chyba u niej, on jest u niej, szybko, szybko musimy wrócić. Dobra, już przez ogień, przez ogień, trudno, będę się palił.
A, on tu jest, on tu jest.
Herobrine tu jest, Herobrine, on ma TNT, on ma TNT. Dobra, złapał się, dobra, złapał się, złapał się, złapał się, mamy go.
Nie, mówiłem, że ten plan nie wypali.
O Boże.
Mamy go.
Ten plan jednak wypalił.
Mamy go.
Dobra, dobra.
Nie wierzę. Dobra.
Nie będę, nie zabijajcie mnie, wszystko
O.
Czy on gada? Czy Herobrine coś gada?
odbuduję, nie.
Stop. Stop, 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 stop.
O Boże.
On coś gada.
No i moc wiem.
On coś gada.
O.
Halo, słyszysz mnie?
Tak, słyszę.
Czy ty jesteś Herobrine'em, czy ty jesteś jakąś podróbą?
Nie, jestem Herobrine'em, ja zabijam ludzi, ale proszę, już wszystko odbuduję, proszę was.
Ale obiecuję, że już... Ale wiesz, że spaliłeś nam pół wioski i mamy ci teraz to wszystko tak wybaczyć?
Tak, wiem, odbuduję to wszystko, proszę.
No nie wiem.
Odbuduję to wszystko.
Ej, stop, co robimy? Co robimy?
Na pewno nie, bo jeszcze... A co jeśli to jest jego plan i on ucieknie wtedy i dalej?
No właśnie, plan X.
Plan X?
On jest zły, zły. Trzeba go zabić.
Nie, ja obiecuję, ja wszystko
Nie, dobra.
Mam tu.
naprawię, naprawdę.
Nie, nie możemy go zabijać, no zwariowaliście, no będziemy go zabijać. No przecież to jest...
No tak.
A co, przecież on też ma jakieś swoje, wiecie, no on też potrafi jakoś, ma jakieś swoje uczucia, no.
Ej,
Może już
To
prawie zabił nas.
taki jest.
człowiek bez duszy.
Właśnie, ja wszystko odbuduję, proszę.
Czemu to zrobiłeś? Czemu to zrobiłeś na początku?
Ja mu nie ufam.
Ej, Herobrine, czemu to zrobiłeś?
No bo chciałem uzyskać ten. A nie wiem zresztą.
Bo to jest morderca, on zabija ludzi.
No ale czemu zburzyłeś pół naszej wioski?
No bo ja umiem tylko mordować innych i nic więcej.
Umiesz tylko mordować innych? Dobra.
A obiecuję, że już nigdy nie będziesz
Ale proszę, już odbuduję, no ludzie.
Ale pod jednym ale czy obiecujesz, że już nigdy nie będziesz mordować innych?
Proszę was. No nie, nie będę. No jedynie to innych, ale nie was.
Panie Herobrine, czy my się rozumiemy, czyli pan obiecuje, że już nigdy nie będzie nikogo ani zabijał, ani prześladował, ani i odbuduje pan ten domek cały, cały.
Lepiej do niego za blisko nie podchodź, bo to może być jego plan.
Tak, tak, nigdy więcej was nie będę zabijał i odbuduję ten domek.
Ale nikogo już nigdy więcej zabijał, nie jest tak.
Ale innych też.
Nie, no chyba że innych, ale was nie.
Nie, to nie, to nie, to nie, to w takim razie pana zabijemy.
Nie.
Ach, no dobra, niech wam będzie.
Dobra, mamy umowę?
No.
Proszę pana, ja mu nadal nie ufam. Po tym,
Co my robimy?
Bo pani nie umie mi wierzyć tyle.
co zrobił.
Dobrze, już ja bym mu dał szansę. Jakiś chłopak taki wydaje się być sensowny.
Nie.
Dobra.
To jest chłopak, czy to jest duch, morderca, zabijacz? On nawet oczu nie ma.
A czy pani nie zna mojej płci?
Ale dobra, skąd ty się wziąłeś w ogóle w tej grze? Przy tej serwerze jesteśmy tylko my. Skąd ty się w ogóle tu wziąłeś?
Nie wiem, z jakiejś tam wioski, gdzieś tam. O, a tu, i tu nagle was znalazłem. I tu, o, takie piękne domy, a chciało mi się wybuchać to wszystko.
Dziwne. Ej, on... Ech, to jest jakiś piroman.
Nie, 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 nie. Ja po prostu się wyprowadzam stąd. Nie chcę żyć z tym człowiekiem.
Dobrze, ja też się wyprowadzam.
Do widzenia.
Do
Dobrze, stop, faktycznie. Musisz odpracować to, co zrobiłeś. Od teraz będziesz...
No i mam zamiar.
Z tego względu, że prześladowałeś tą panią i podpaliłeś jej domek, będziesz jej służył przez cały tydzień.
To mi się podoba.
Umowa stoi.
A później cię wypuścimy, okej?
Umowa stoi.
Umowa stoi? Umowa stoi.
Tak jest.
A tylko spróbujesz coś źle zrobić,
No.
A tylko pan, tylko spróbujesz coś tutaj odwalić, jakiś kawał, to po prostu policzymy się jeszcze.
to zobacz. Zaraz, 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 to on będzie teraz z nami mieszkał?
Dobra, dobra.
Tak, będzie z nami mieszkał.
Wszystko buduję przecież.
Ej, słuchaj, ty jak odbudujesz to wszystko, to będziesz tam mieszkać, albo tu sobie wybudujesz domek, jak najdalej ode mnie.
Dobrze, to mamy umowę.
Albo z panią zamieszkasz.
No chyba pana porąbało.
Albo zamieszkasz z panią. <laughs> Dobra, mamy umowę w takim razie.
O, mogę na swoim zamiar.
Akurat jest dzionek, więc możesz się brać do roboty. A więc całe szczęście, mam nadzieję, że już nie będziesz taki, już nie będziesz podpalał i próbował zabijać innych. Więc pamiętaj, że musisz teraz w takim razie nam pomagać i w takim razie, no co, no to powodzenia w takim razie, pani.
Nie, no w życiu. A,
My tutaj już, ja tutaj już idę, ja muszę odespać tą całą ciężką noc, bo w ogóle nie wiem, co się działo przez tą noc.
dziękuję.
Taka po prostu jeszcze ten dom.
Dobra, więc do roboty odbudować tak, jak wszystko było.
Do roboty.
Meble, wszystko.
Do roboty, dobra, a więc w takim razie moi, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się... I oczywiście dajcie znać w komentarzu, czy chcecie więcej takich odcinków, albo czy chcecie zobaczyć więcej odcinków, czy wpuścisz i moi drodzy, wbijcie na Discorda w opisie. Papa, moi drodzy, żegnajcie i cześć, papa. Pa.